Mój ojciec powiedział, że muszę poślubić syna naszego sąsiada. Nie z miłości. To była umowa biznesowa, żeby uratować naszą ziemię przed bankructwem. Zgodziłam się, ale w noc poślubną, zamiast płakać, zawarłam tajny pakt z moim nowym mężem. Pakt, który miał zniszczyć plan naszych ojców. Nazywam się Zofa Kowalczyk. Mam trzydzieści lat i moje serce bije w rytmie tej ziemi. Nasza ojcowizna, jak mawiał dziadek, leży na Podlasiu, krainie zielonych łąk, bocianich gniazd i drewnianych chat, które pachną żywicą i historią. To sto hektarów ziemi, która karmiła moją rodzinę od pięciu pokoleń. Znam każdy jej zakamarek. Wiem, gdzie wiosną najpiękniej kwitną przyłaszczki, gdzie w lesie rosną najlepsze grzyby i gdzie ziemia jest najbardziej żyzna. Skończyłam agronomię w Warszawie. Wróciłam pełna pomysłów. Chciałam wprowadzić uprawy ekologiczne, założyć małą pasiekę, produkować sery rzemieślnicze. Chciałam połączyć szacunek do tradycji z nowoczesną wiedzą. Chciałam uratować nasze gospodarstwo, które powoli umierało. Ale mój ojciec, Stanisław Kowalczyk, był człowiekiem z innej epoki. Był jak stara, potężna dębina, silny, dumny, ale niezdolny do zmiany. Głupoty ci w tej Warszawie do głowy nałożyli, powtarzał, patrząc z pogardą na moje plany i certyfikaty. Mój ojciec orał tę ziemię pługiem konnym i jakoś żyliśmy. Nie potrzeba nam twoich innowacji. Potrzeba ciężkiej pracy i modlitwy. Ale ciężka praca już nie wystarczała. Ziemia była zmęczona latami monokultury. Ceny skupu były śmiesznie niskie. Długi w banku rosły jak chwasty po deszczu. Każdego wieczoru widziałam, jak ojciec siedzi przy kuchennym stole, z głową w dłoniach, patrząc na rachunki. Jego duma nie pozwalała mu przyznać się do porażki. Ale ja widziałam strach w jego oczach. Strach przed utratą tego, co było dla niego wszystkim. Tej ziemi, tego nazwiska, tego honoru. Pewnego wieczoru, po kolejnej kłótni o konieczność zmiany nawozów, ojciec uderzył pięścią w stół. Dość! Krzyknął. Jest jedno rozwiązanie. Ostateczne. Rozmawiałem z sąsiadem, z Nowakiem. Nowakowie byli naszymi sąsiadami od zawsze. Ich gospodarstwo było większe, bogatsze, nowocześniejsze. Stary Nowak, Kazimierz, był człowiekiem twardym jak mój ojciec, ale sprytniejszym w interesach. Miał jednego syna, Pawła. Co Nowak ma do tego? Zapytałam nieufnie. Ma syna na wydaniu, odpowiedział ojciec, unikając mojego wzroku. I ma chrapkę na naszą ziemię. Połączymy gospodarstwa. To nas uratuje. Długi zostaną spłacone. Ziemia zostanie w rodzinie. Zamarłam. Czułam, jak zimno rozlewa się po moim ciele. Połączymy gospodarstwa. Co to znaczy?
To znaczy, że wyjdziesz za Pawła, powiedział brutalnie prosto. Ślub za dwa miesiące. Wszystko już ustalone. Patrzyłam na niego, nie mogąc uwierzyć. Sprzedawał mnie, własną córkę. Traktował mnie jak kawałek ziemi, który można dołączyć do innej działki, żeby stworzyć większą, bardziej rentowną całość. Nie, szepnęłam. Nie zrobię tego. To średniowiecze. Zrobisz to, odpowiedział, a w jego głosie była stal. Zrobisz to dla tej ziemi. Dla pamięci twojej matki, która jest tu pochowana. Dla honoru nazwiska Kowalczyk. Albo patrz, jak komornik licytuje wszystko, o co walczyli nasi przodkowie. Wybór należy do ciebie, kropka. To nie był wybór. To był szantaż, najokrutniejszy z możliwych. W następnych tygodniach dom zamienił się w piekło. Ojciec nie odzywał się do mnie, chyba że po to, by wydawać polecenia. Traktował mnie jak zbuntowanego pracownika, a nie córkę. Płakałam po nocach, czując się jak w pułapce. Myślałam o ucieczce, ale dokąd? Całe moje życie, cała moja miłość była związana z tym miejscem. Odejść oznaczało porzucić nie tylko dom, ale i siebie. Paweł Nowak, mój przyszły mąż, przychodził czasem w odwiedziny ze swoim ojcem. Był wysoki, dobrze zbudowany, ale miał w oczach ten sam rodzaj rezygnacji, który ja czułam w sercu. Mówił mało. Patrzył na swoje buty. Widziałam, że on też jest tylko pionkiem w grze naszych ojców. Nie czułam do niego nienawiści. Czułam tylko litość. Dla nas obojga. Tydzień przed ślubem, gdzie przymierzałam prostą, białą sukienkę, którą kupiła mi ciotka, podjęłam decyzję. Nie będę walczyć z ojcem. To była przegrana bitwa, ale nie poddam się. Zgodzę się na to małżeństwo. Wejdę do jaskini lwa i znajdę sposób, by wygrać tę wojnę na moich własnych warunkach. Ślub był ponurą ceremonią w małym, wiejskim kościółku. Pamiętam zapach starych, drewnianych ławek i wilgoci. Pamiętam twarze sąsiadów, pełne ciekawości i litości. Pamiętam twardy uścisk dłoni mojego ojca, gdy prowadził mnie do ołtarza, jakby prowadził jałówkę na targ. I pamiętam spojrzenie Pawła, pełne strachu i przeprosin. Gdy ksiądz zapytał, czy biorę go za męża, w kościele zapadła cisza. Wszyscy czekali na mój bunt, na mój krzyk. Ale ja spojrzałam na ojca, na jego zaciętą, dumną twarz i powiedziałam cicho, ale wyraźnie, tak.
W tej jednej sylabie zawarłam całą moją kapitulację i całą moją obietnicę przyszłej wojny. Nasza noc poślubna odbyła się w moim starym pokoju. Paweł stał przy oknie, patrząc na ciemne pola. Ja siedziałam na łóżku. Cisza była tak gęsta, że można ją było kroić nożem. Przepraszam, powiedział w końcu, nie odwracając się. Nie chciałem tego. Mój ojciec, on mnie zmusił. Wiem, odpowiedziałam. Mój też. Odwrócił się i spojrzał na mnie. Po raz pierwszy zobaczyłam w jego oczach coś więcej niż strach. Zobaczyłam inteligencję i frustrację. Oni myślą, że jesteśmy głupi, powiedział. Myślą, że mogą nami sterować jak marionetkami. Mój ojciec uważa, że twoje pomysły na rolnictwo to herezja. Mówi, że zniszczysz ziemię. A ty? Zapytałam. Co ty myślisz? Podszedł bliżej. Myślę, że masz rację. Czytałem o tym. Rolnictwo ekologiczne, produkty rzemieślnicze, to jest przyszłość. Ale oni tego nie rozumieją. Żyją w przeszłości. W świecie, gdzie liczy się tylko ilość, a nie jakość. W tej chwili, w tej absurdalnej sytuacji, poczułam do niego nić sympatii. Byliśmy w tym razem. Dwa pionki w grze starych, upartych królów. Mam plan, szepnęłam, a serce zaczęło mi bić szybciej. Plan, jak możemy ich pokonać. Ale musisz mi zaufać. Opowiedziałam mu o moim pomyśle. O tej małej, zapomnianej części naszej ziemi, tej najmniej żyznej, kamienistej działce przy lesie, której nikt nie używał od lat. O tym, jak moglibyśmy tam, w tajemnicy, stworzyć nasze własne, małe, eksperymentalne gospodarstwo. Będziemy pracować w nocy, mówiłam, a w moim głosie rosła pasja. Będziemy udawać, że wszystko jest po staremu, że jesteśmy posłusznymi dziećmi, a w sekrecie będziemy budować naszą przyszłość, naszą własną ojcowiznę. Paweł słuchał, a w jego oczach strach powoli ustępował miejsca ekscytacji. To jest szalone, powiedział. To jest niebezpieczne. Jeśli się dowiedzą. Dowiedzą się tylko wtedy, gdy będziemy gotowi, by im pokazać, przerwałam. Gdy będziemy mieli w ręku dowód, że nasza wizja jest lepsza, że jest bardziej dochodowa. To jedyny język, jaki rozumieją. Podałam mu rękę. Zgadzasz się? Jesteś ze mną.
Spojrzał na moją dłoń, a potem w moje oczy. I po raz pierwszy tej nocy uśmiechnął się. Prawdziwym, szczerym uśmiechem. Zgadzam się, Zofo, odpowiedział, ściskając moją dłoń. Jestem z tobą, kropka. Tej nocy nie narodziła się miłość, ale narodził się sojusz, a to było o wiele potężniejsze. Zaczęliśmy naszą podwójną grę. W dzień byliśmy idealną, wiejską parą. Ja pomagałam w domu, on pracował na polu pod okiem swojego ojca, wykonując posłusznie jego przestarzałe polecenia. Ale gdy tylko zapadał zmrok, wymykaliśmy się do naszej tajnej działki. To była ciężka, fizyczna praca. Oczyszczaliśmy ziemię z kamieni, przygotowywaliśmy grządki, budowaliśmy małą szklarnię z materiałów z odzysku. Wszystko w tajemnicy. Z pieniędzy, które zaoszczędziłam ze sprzedaży moich haftów, kupiliśmy pierwsze, ekologiczne nasiona. Zaczęliśmy od ziół lawendy, melisy, rozmarynu. Potem małe warzywa, pomidory o dziwnych kształtach i kolorach, których nikt w naszej wsi nie widział. Nasze nocne wyprawy były pełne napięcia. Każdy szelest, każde szczeknięcie psa w oddali przyprawiało nas o zawał serca. Ale była w tym też magia. Praca pod gwiazdami, w ciszy przerywanej tylko cykaniem świerszczy, tworzyła między nami dziwną, intymną więź. Rozmawialiśmy szeptem o naszych marzeniach. On opowiadał o maszynach rolniczych, które chciałby projektować. Ja o odmianach roślin, które chciałabym krzyżować. Odkrywaliśmy siebie nawzajem, kawałek po kawałku, w tej ziemi, którą razem uprawialiśmy. Po kilku miesiącach nasze małe gospodarstwo zaczęło przynosić pierwsze plony. Zioła były niezwykle aromatyczne, pomidory miały smak, jakiego nie znałam. Zaczęłam robić z nich małe przetwory, olejki eteryczne, konfitury, suszone mieszanki herbat. Paweł, który miał smykałkę do techniki, zbudował małą, prostą stronę internetową. Zaczęliśmy sprzedawać nasze produkty online do małych, ekologicznych sklepów w Warszawie i Krakowie. Nazwaliśmy naszą markę Szept Ziemi. Pieniądze zaczęły spływać. Niewielkie na początku, ale wystarczające, by reinwestować, kupować nowe nasiona, ulepszać naszą małą manufakturę. Wszystko robiliśmy w tajemnicy. Pieniądze trzymaliśmy na osobnym koncie, o którym nikt nie wiedział. Nasi ojcowie byli zadowoleni. Widzieli, że ciężko pracujemy, że jesteśmy posłuszni, że małżeństwo nam służy.
Nie mieli pojęcia, że ich posłuszne dzieci prowadzą pod ich nosem cichą rewolucję. Ale sekrety mają to do siebie, że trudno je utrzymać na zawsze. Pewnego dnia ojciec Pawła, Kazimierz, znalazł w stodole jeden z naszych słoików z konfiturą pomidorową z bazylią. Co to za fanaberie? Zapytał Pawła przy obiedzie. To, to Zosia robi dla nas, wyjąkał Paweł. Takie hobby. Stary Nowak popatrzył na mnie podejrzliwie. Hobby, powiadasz. Wygląda na drogie hobby. Czułam, że zaczyna coś podejrzewać, że nasza sielanka nie potrwa długo. I miałam rację. Kilka tygodni później nasi ojcowie zwołali kolejne zebranie rodzinne. Słuchajcie, zaczął mój ojciec, a jego głos był pełen fałszywej troski. Widzimy, jak ciężko pracujecie, ale to gospodarstwo jest za duże dla was dwojga. Podjęliśmy z Kazimierzem decyzję. Połączymy nasze ziemię oficjalnie. Stworzymy jedną, wielką spółkę. A my, jako starsi i bardziej doświadczeni, będziemy nią zarządzać. Wy będziecie pracownikami. To dla waszego dobra. Zdejmiemy z waszych barków ciężar podejmowania decyzji. Spojrzałam na Pawła. To był koniec naszej wolności. To był koniec szeptu ziemi. Mieliśmy stać się trybikami w maszynie naszych ojców, realizując ich przestarzałą wizję. Nasz tajny projekt, nasza nadzieja, miał zostać wchłonięty i zniszczony. Patrzyłam na triumfujące twarze naszych ojców i czułam, jak ogarnia mnie rozpacz. Wróciłam do domu załamana. Paweł próbował mnie pocieszać, mówił, że coś wymyślimy, ale ja czułam, że to koniec, że przegraliśmy. Szukając ucieczki od ponurych myśli, postanowiłam zrobić porządek na strychu. Było to miejsce, do którego nikt nie zaglądał od lat, pełne kurzu, pajęczyn i zapomnianych przedmiotów. Przerzucałam stare ubrania, zniszczone meble, puste słoiki. I wtedy, w kącie, zobaczyłam starą, drewnianą skrzynię. Skrzynię mojej prababki, Anny. Otworzyłam ją. W środku, obok pożółkłych koronek i zasuszonego wianka ślubnego, leżał gruby, oprawiony w skórę zeszyt. Pamiętnik. Pamiętnik mojej prababki, kobiety, o której słyszałam tylko legendy. Mówiono, że była twarda, uparta i że to ona tak naprawdę rządziła w tym domu, chociaż nikt nie przyznawał tego głośno. Usiadłam na starej zapodłodze i zaczęłam czytać. Pismo było wyblakłe, atrament rozlany w wielu miejscach, ale treść była fascynująca. Prababka Anna pisała o swoim życiu, o trudach pracy na roli, o narodzinach dzieci. I wtedy, pod datą z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, znalazłam fragment, który sprawił, że serce zabiło mi mocniej. Mój Jan znowu krzyczy, pisała.
Ziemniaki albo żyto. To jest prawdziwe rolnictwo, a nie twoje fanaberie. A ja mu mówię, że te nowe, francuskie odmiany truskawek, które sprowadziłam od siostry z miasta, mogą dać nam dziesięć razy większy zarobek. Śmieje się ze mnie. Mówi, że kobieta nie zna się na ziemi. Ale ja wiem swoje. Zasadziłam je w tajemnicy, za stodołą, w miejscu, gdzie słońce świeci najdłużej. Zobaczymy, kto będzie się śmiał za rok. Czytałam dalej, z wypiekami na twarzy. Odkryłam, że moja prababka, sto lat przede mną, prowadziła swoją własną, cichą rewolucję. Walczyła z tą samą miejską, upartą tradycją. I wygrała. Jej truskawki stały się sławne w całej okolicy. To z nich, a nie z żyta, rodzina zbudowała nową oborę. Ale w oficjalnej historii rodzinnej, którą opowiadał mój dziadek, a potem mój ojciec, budowa obory była zasługą ciężkiej pracy i dobrego urodzaju mojego pradziadka. Rola Anny została wymazana. Została tylko legendą o dobrej gospodyni. Ale to nie był koniec odkryć. W pamiętniku znalazłam zasuszony liść i odręczny przepis na złotą konfiturę Anny. To była nasza rodzinna legenda. Przepis, który rzekomo zaginął. Mój ojciec opowiadał, że jej smak był nie do podrobienia. Okazało się, że sekretnym składnikiem nie była żadna magiczna przyprawa. Była nim specjalna odmiana dyni, bogata w cukier, którą prababka krzyżowała przez lata i którą sadziła obok truskawek, by naturalnie chronić je przed szkodnikami. To była czysta, genialna agronomia. Wiedza, która została zapomniana, bo nikt nie słuchał kobiety. Trzymałam ten stary pamiętnik w rękach i czułam, jak wstępuje we mnie nowa siła. To nie była już tylko moja walka. To była walka mojej prababki. Walka wszystkich kobiet w mojej rodzinie, których mądrość była ignorowana, a praca umniejszana. Wiedziałam, co muszę zrobić. To nie była już tylko kwestia pieniędzy. To była kwestia odzyskania naszej historii, naszej prawdy. Zbiegłam ze strychu z pamiętnikiem w ręku. Wpadłam do kuchni, gdzie siedział Paweł. Mam to, powiedziałam, a moje oczy płonęły. Mam naszą broń. I jest o wiele potężniejsza, niż myślałam. Wiedzieliśmy, że nie mamy czasu. Nasi ojcowie chcieli sfinalizować umowę spółki w ciągu tygodnia. Musieliśmy działać szybko. Zaczęliśmy przygotowania do naszego ostatecznego starcia. Paweł, korzystając ze swoich kontaktów, załatwił nam stoisko na prestiżowych targach produktów regionalnych Smaki Podlasia, które miały odbyć się za dwa tygodnie. To była nasza jedyna szansa, by zaprezentować szept ziemi szerszej publiczności. Pracowaliśmy dzień i noc. Ja, używając przepisu prababki, przygotowałam partię złotej konfitury.
Smak był niebiański. Paweł projektował etykiety i opakowania. Były proste, eleganckie, nowoczesne, ale z nutą tradycji. W dniu targów byliśmy przerażeni. Nasze małe, skromne stoisko stało obok wielkich, profesjonalnych wystawców. Ale gdy tylko otworzyliśmy pierwszy słoik konfitury do degustacji, stało się coś niezwykłego. Ludzie zaczęli się zbierać. Próbowali. Ich oczy rozszerzały się ze zdumienia. Niesamowite, szeptali. Smakuje jak dzieciństwo. Pod koniec dnia sprzedaliśmy wszystko. Co więcej, podeszła do nas właścicielka sieci delikatesów z Warszawy. Chciała podpisać z nami stały kontrakt na dostawę. Ale największe zwycięstwo miało dopiero nadejść. Do naszego stoiska podszedł sędziwy, znany w całej Polsce krytyk kulinarny, który był przewodniczącym jury konkursu na najlepszy produkt targów. Spróbował naszej konfitury. Milczał przez długą chwilę, a potem powiedział: od dwudziestu lat szukam tego smaku. Smaku prawdziwej, polskiej wsi, która nie boi się być genialna. Tego wieczoru, na głównej scenie, złota konfitura Anny marki Szept Ziemi zdobyła główną nagrodę. Wracaliśmy do domu z pucharem, dyplomem i kontraktem w ręku. Ale wiedziałam, że prawdziwa bitwa dopiero przed nami. Nasi ojcowie wciąż nie wiedzieli o naszym sukcesie. Wciąż planowali swoje spotkanie, na którym mieli nas ubezwłasnowolnić. Patrzyłam na Pawła i wiedziałam, że to jest ten moment. Moment, w którym musimy postawić wszystko na jedną kartę. Gdy weszliśmy do domu, zastaliśmy ich przy kuchennym stole. Mój ojciec, Stanisław, i ojciec Pawła, Kazimierz. Dwaj patriarchowie. Na stole, rozłożone jak mapa wojenna, leżały dokumenty spółki, którą zamierzali stworzyć. Czekali na nas, by przedstawić nam ostateczne warunki naszej kapitulacji. Nareszcie, powiedział mój ojciec, nie podnosząc wzroku z nad papierów. Już myśleliśmy, że uciekliście z tymi waszymi konfiturami. Byliśmy na targach, ojcze, odpowiedziałam spokojnie, kładąc na stole puchar. Spojrzeli na złoty kielich, a potem na nas. Zobaczyli dyplom. Zobaczyli kontrakt. Co to jest? Zapytał Kazimierz, mrużąc oczy. To jest przyszłość, odpowiedział Paweł, a w jego głosie nie było już cienia strachu. Była siła. To jest dowód, że nasze metody działają. Że nasza wizja przynosi zyski. Prawdziwe zyski.
Mój ojciec wziął do ręki kontrakt. Czytał go powoli, jego wargi poruszały się bezgłośnie. Widziałam, jak jego twarz zmienia kolor. Niedowierzanie. Szok. A potem coś, czego się nie spodziewałam. Pogarda. Hobby prychnął, rzucając papier z powrotem na stół. Udało wam się sprzedać trochę dżemu i myślicie, że wiecie, jak prowadzić gospodarstwo. To są prawdziwe pieniądze, prawdziwa praca. Wskazał na dokumenty spółki. A to jest tylko dziecinna zabawa. Wiedziałam, że ten moment nadejdzie, że logika i zysk nie wystarczą, by skruszyć mur jego dumy. To była chwila na ostateczną broń. Masz rację, ojcze, powiedziałam, sięgając do torby. Może to tylko zabawa, ale ja uczyłam się od najlepszych. Wyjęłam stary, oprawiony w skórę pamiętnik mojej prababki, Anny. Położyłam go na stole. Co to znowu za rupieć? Warknął ojciec. To jest testament, odpowiedziałam. Ale nie ten, o którym myślisz. To jest testament kobiet z tej rodziny. Kobiet, których nigdzie nie słuchaliście. Otworzyłam pamiętnik na zaznaczonej stronie i zaczęłam czytać. Mój głos był spokojny, ale każde słowo było oskarżeniem. Mój Jan znowu krzyczy, czytałam słowa mojej prababki sprzed stu lat. Ziemniaki albo żyto. To jest prawdziwe rolnictwo, a nie twoje fanaberie. A ja mu mówię, że te nowe, francuskie odmiany truskawek mogą dać nam dziesięć razy większy zarobek. Śmieje się ze mnie. Mówi, że kobieta nie zna się na ziemi. Ale ja wiem swoje kropka. Mój ojciec patrzył na mnie, jego twarz była nieprzenikniona. Zasadziłam je w tajemnicy, za stodołą, kontynuowałam. Zobaczymy, kto będzie się śmiał za rok, kropka. I śmiała się ona, ojcze, bo to z tych truskawek, a nie z jego żyta, pradziadek zbudował nową oborę, którą tak się szczycił. Tę samą historię powtarzałeś mi przez całe życie, tylko zapomniałeś dodać, kto był prawdziwym autorem tego sukcesu. To stare dzieje, mruknął. Co to ma do rzeczy? To ma wszystko do rzeczy, odpowiedziałam. Bo ty jesteś dokładnie taki sam jak on. Jesteś tak zaślepiony własną dumą, własnym przekonaniem o nieomylności, że nie widzisz prawdy, nawet gdy kwitnie tuż pod twoim nosem. Gardzisz moją wiedzą, tak jak on gardził wiedzą swojej żony. Powtarzasz te same błędy. Skazujesz tę ziemię na porażkę w imię tradycji, która już dawno przestała być mądrością, a stała się tylko uporem.
Spojrzałam na Kazimierza, ojca Pawła. I pan też. Obaj brniecie w przeszłość, podczas gdy przyszłość puka do waszych drzwi, a wy próbujecie ją zabarykadować. Zapadła cisza. Ciężka, pełna niewypowiedzianych emocji. Mój ojciec patrzył na swoje dłonie, te spracowane, silne dłonie, które budowały i niszczyły. Widziałam, jak jego ramiona opadają. Nie ze złości, ze zmęczenia. Został pokonany. Nie przez liczby w kontrakcie, ale przez słowa swojej własnej babki. Przez historię. Tego wieczoru nie podpisano żadnej umowy. Zamiast tego, po raz pierwszy od lat, usiedliśmy wszyscy razem przy stole i rozmawialiśmy. Naprawdę rozmawialiśmy. Opowiadaliśmy im o szepcie ziemi, o naszych planach, o nowym rynku, który czekał na autentyczne, zdrowe produkty. Oni słuchali. Po raz pierwszy naprawdę słuchali. Następnego dnia mój ojciec przyszedł do mnie, gdzie pracowałam w naszym tajnym ogrodzie. Ta dynia, powiedział, dotykając delikatnie jednego z owoców. Ta od prababki Anny. Masz jeszcze jej nasiona? Mam, tato, odpowiedziałam. Dobrze, powiedział. Więc chyba czas, żebyśmy posadzili jej więcej. To było jego przyznanie się do porażki i jego zgoda na przyszłość. Kilka lat później nasza marka, Szept Ziemi, jest jednym z wiodących producentów żywności ekologicznej w Polsce. Nasze konfitury stoją na półkach luksusowych delikatesów w Warszawie, a nasz miód lawendowy jest serwowany w najlepszych restauracjach. Ale serce naszej działalności wciąż jest tutaj, na Podlasiu. Nasze połączone gospodarstwa stały się modelem nowoczesnego, zrównoważonego rolnictwa. Prowadzimy warsztaty dla młodych rolników, ucząc ich, jak łączyć tradycję z nauką. Mój ojciec i teść, choć oficjalnie są na emeryturze, codziennie przychodzą pomagać. Są naszymi najważniejszymi doradcami. Ich mądrość, połączona z naszą energią, okazała się przepisem na prawdziwy sukces. A ja i Paweł. Nasze aranżowane małżeństwo, które zaczęło się od zimnego paktu biznesowego, rozkwitło w coś, czego żadne z nas się nie spodziewało. W prawdziwe partnerstwo. W głęboką przyjaźń. A potem, powoli, nieśmiało, w miłość. Miłość zbudowaną nie na romantycznych uniesieniach, ale na wspólnym trudzie, na wzajemnym szacunku i na ziemi, którą razem uratowaliśmy. Czasem, gdy wieczorem siedzimy na ganku, patrząc na nasze pola skąpane w świetle księżyca, myślę o mojej prababce Annie. Myślę, że byłaby dumna. Zobaczyłaby, że jej cicha rewolucja, rozpoczęta sto lat temu za stodołą, w końcu doczekała się swojej ostatecznej, zwycięskiej bitwy.
I że jej dziedzictwo, dziedzictwo odwagi, innowacji i miłości do ziemi jest w dobrych rękach. C T A Final to historia o tym, jak nowe pokolenie może ocalić dziedzictwo, szanując je, ale tworząc własną przyszłość. Zasubskrybujcie, by poznać więcej historii o sile i pomysłowości.